Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humory, a jeżeli nie macie, to mam nadzieję, że chociaż odrobinę wam w tym pomogę, bo dzisiaj kilka informacji na temat mojego kanału, co się zmieniło, co się zmieni i ogólnie parę fajnych nowości oraz informacji tak ogółem, więc zapraszam serdecznie do słuchania. Aktualnie chciałem was poinformować, że zarobiłem dziewięćdziesiąt sześć funtów, jeżeli chodzi o od poprzedniej mojej wypłaty z YouTube'a i całość zostanie przeznaczone na was, czyli na moich widzów. Zostanie rozdane, bo to jest tak mniej więcej pięćset złotych, to zostaną dla pięciu osób podarowane po stóweczce, a kiedy to będą w momencie, w którym otrzymam pieniążki, nie wiem, którego mi wyślą, do dwudziestego dziewiątego bodajże tam pisze, że wysyła Google, więc te pieniążki oczywiście zostaną podzielone na pięciu moich widzów i każdy będzie mógł otrzymać bonus, y, oczywiście jakiś voucher do jakiegokolwiek sklepu chcecie, po prostu stóweczkę dla pięciu osób. I chciałem was od razu poinformować, że wszystkie te rozdawajki, bonusowe, niebonusowe, będą losowane na Twitchu, czyli na żywo, żebyście wy wiedzieli, że to nie jest żaden scam, że ja nie wybieram tych osób, które otrzymują te pieniądze. To wszystko jest totalny los i ja nic nie poradzę, że niektórzy mają naprawdę po trzydzieści wzwyż prób. Bardzo was za to przepraszam, ale nic na to nie mogę poradzić, to jest po prostu wasz pech. Oczywiście wszystko macie w opisie, każdy link do Twitcha, Discorda i tak dalej. I zapraszam serdecznie jeszcze na Discorda i na tym się jeszcze zatrzymajmy, bo chciałbym jeszcze troszeczkę o tym pogadać. Oczywiście niektórzy z was doskonale sobie zdają sprawę o moich planach na przyszłość, jeżeli chodzi o kanał, bo oglądali film, gdzie właśnie tłumaczyłem moje plany, mniej więcej takie. No to zdajecie sobie sprawę, że miałem dużo później tak naprawdę rozpocząć i live'y, i zaproszenie na Discorda i tak dalej, ale pomyślałem sobie, że lepiej chyba szybciej to zrobić i jakby już szybciej zbierać jakby ludzi do tego, żeby właśnie wiedzieli, co się tam znajduje, a do tego muszę rozwiązać też problem właśnie z rozdawajkami, bo jest ogromny problem z racji tego, że bardzo dużo komentarzy usuwa, więc a, ale jednocześnie muszę mieć te rozdawajki na YouTubie z racji tego, że tam mi zależy na statystykach, dlatego też zapraszam was serdecznie na Discorda, gdzie no, jest wiele opcji tak dla was. Możecie po pierwsze się ze mną skontaktować i bezpośrednio do mnie napisać w jakiejś tam sprawie, ale nie tylko, możecie po prostu jeszcze tam polecać jakieś filmy, żebym zrobił reakcję na nie. Możecie pisać oczywiście, wstawiać memy i wiele, wiele innych, ale jedno z najważniejszych jest bonus. Gdy wejdziecie na mojego Discorda, pierwsze co, wejdziecie sobie oczywiście w zakładkę weryfikacja, klikniecie, dostajecie automatycznie rangę, następnie widzicie już wszystkie, wszystkie kanały, jakie są. No i tutaj bardzo ważne jest dla osób, które interesuje tylko i wyłącznie bonusowa rozdawajka, czyli wygranie stu pięćdziesięciu złotych. Otóż na kanale bonus będą się pojawiać właśnie rozdawajki bonusowe raz na jakiś czas i tam będzie losowanie tylko i wyłącznie na Discordzie. Oczywiście z YouTube'a się nie martwcie, bo po prostu po pierwsze to będą filmy o tym, jak się zgłosić bardziej dokładnie, o co chodzi z tymi bonusami i będą tam losowania tylko i wyłącznie na Discordzie bonusowe rozdawajki, a zwykłe dalej będą e, oczywiście losowane na YouTubie, więc tutaj się nie martwcie ludzie z YouTube'a, nic takiego nie zmieniam.
Oczywiście będą losowane z filmu na YouTubie, ale same losy będą na Twitchu, na live'ie, żebyście wy widzieli, że to nie jest żadne oszustwo. Dlatego też zapraszam serdecznie na mojego Twitcha, bo możecie sobie go zaobserwować i tam będą live'y, czyli będę robił tam reakcje, później te reakcje zostaną przesłane na YouTube'a jako po prostu film, więc tak będę lawirował, tak? Wszystko będzie się praktycznie działo na live'ie, więc będziecie mogli brać tak naprawdę czynny udział w tym, co robię, a następnie będziecie mogli też pisać dokładnie, co, co chcecie i polecać od razu na live'ie coś do obejrzenia, a następnie później będą z tego odcinki na YouTube'a. I tak postanowiłem to robić, bo wydaje mi się, że to będzie chyba najlepsza opcja, żeby jak najszybciej rozwinąć w sumie trzy platformy: Discorda, Twitcha oraz YouTube'a. Mam nadzieję, że niezbyt pomieszałem i jakby dało się to wszystko zrozumieć, co powiedziałem. Tak przynajmniej mi się wydaje. Najważniejsza informacja z tego wszystkiego, po prostu zapraszam na Discorda i Twitcha, a następnie będzie rozdane pięćset złotych dla moich widzów, po prostu dla pięciu osób, ale kiedy, nie wiem. I w sumie tyle, jeżeli chodzi o wyniesienie z tego filmu. A resztę mojej paplaniny to potraktujcie jako paplaninę. Natomiast jeżeli chodzi o częstotliwość live'ów, na pewno będą one w soboty i w niedzielę na sto procent, chyba że coś mi się stanie, ewentualnie zachoruję, ewentualnie gdzieś pojadę. Nieważne, ale jest sobota, niedziela, możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o godzinę, nie wiem, bo różnie, ale na pewno już od osiemnastej powinienem być, więc jeżeli mielibyście już się tak nastawiać na którąś godzinę, to tak po osiemnastej, tak? Następnie, jeżeli chodzi o czytanie komentarzy, będą oczywiście one, ale nie będą tak często, z racji tego, że po prostu bardziej się skupię na live'ach i większą ilość będę chciał robić reakcji na jakieś piosenki, filmy i tak dalej, a następnie z tego będę zbierał może dwa razy w tygodniu, może raz w tygodniu, ale proponuję właśnie sobotę lub niedzielę poświęcić na to, żeby zgarnąć kilka fajnych komentarzy, przeczytać je i najwyraźniej zrobić coś takiego, a nie żerować na jednym temacie w czytaniu komentarzy na stop, bo może to się po prostu w większości przeją-, prze-, przejeść, więc yy, no, postanowiłem to troszeczkę zmienić, urozmaicić. Yy, nie wiem, co wy myślicie, może jednak lepiej robić prawie codziennie na przykład, ale to wydaje mi się, że wtedy, wiecie co, ja nie będę miał tak dużo czasu, bo w tygodniu również będę chciał robić jakieś live'y, żeby zrobić właśnie reakcje, tyle, że no nie mogę robić ich nie wiadomo ile, bo ja jak przyjdę z pracy, to to praktycznie nie mam za dużo czasu, więc będą one w nocy te live'y i będę musiał też te materiały zebrać, żeby od razu wstawić na YouTube'a, dlatego też nie będę jakoś specjalnie montował tego wszystkiego, bo jakbym chciał jeszcze to montować, no to ja bym musiał nie pracować wtedy, nie? Więc no jest to dla mnie ciężkie czasowo, więc na razie musicie wytrzymać yy, bez montażu, chociaż wydaje mi się, że póki co moim widzom to nie przeszkadza, no chyba że wam to przeszkadza, dajcie znać i wtedy najwyżej będzie rzadko film, ale jakoś tak bardziej zmontowany, ale wydaje mi się, że nie, że czasami jest po prostu tak, jak jest teraz aktualnie, to nie jest wcale tak źle, tak? Więc no jeżeli chodzi o mnie, wydaje mi się, że to są takie ważne informacje, które chciałem jeszcze wam przekazać. A no tak, bo YouTube pozwala zarabiać od pięciu minut. Puh, od ośmiu minut. Dlatego film będzie trwał przeszło osiem minut. Ale nic więcej nie będzie tam, więc tyle. Dzięki. Do zobaczenia.